Hello my friends, witajcie koledzy. Na sprzedaż jest wnuk sławnego Ramzesa, samczyk, Rothschildi. Na najlepszego rozpłodowca w Europie, Ramzes. 6 razy w Szwecji, 5 razy w Irlandii, 2 razy w Ameryce i na całym świecie, i w Kuwait, i w Dubaj. Wszystko na pierwszych pozycjach. Dzieci, wnuki, prawnuki do dzisiaj. Niesamowite gołębie. Pokażę wam go dokładnie teraz. So. To tu jest ten Ramzes. Samczyk numer 1232. 1232. Macie cały numer 1232. Grandson of the famous Ramses, the best breeder of Europe. Das ist ein Enkel aus dem weltberühmten Ramses von mir, von Kulbacki. Die beste Zuchttaube von Europa. Sechsmal Erster in Schweden, fünfmal Erster in Irland, zweimal Erster in Amerika, in California. Von Nevada, von One Love Race to California, Los Angeles. Over 570 kilometers. Powyżej 570 km, dwa razy pierwszy w Ameryce. O. 1232. Piękny samczyk, pięknie zbudowany, fajnie leży w ręce. Ogon jedno piórko. Super upierzenie na moich produktach życia. Jest na sprzedaż. Jeśli jesteś zainteresowany, zadzwoń i wysyłam. O, jak się błyszczą. O, wiesz, ta wola. Teraz na moim produkcie Alfa. Coś wspaniałego. Zero grzybicy gołębi, zero choroby młodych, zero salmonelów. Czyste zdrowie i zero robalów. Na moim produkcie naturalnym ASCAPILARCOCCI. Niszczy kokcydie i robale. O tym będę miał wywiad teraz z super mistrzem, opowiem wam więcej. To w przyszłości wyświetlę wam te nagranie. O, jaki fajny. Numer 1232. Teraz wnuka sztampary wam pokażę. Oko 1232. Wnuk Ramzesa. Te czarne tam ma. Ten wertring. Ten pierwszy wartościowy. Super rozpłodowiec.
Nowe wysyłki super produktów dla hodowców. Co, koledzy? Dla super hodowców. Każdy chce moje produkty. Następne. Gołąbki też wysłane. O, jak ciężkie. O. Plan karmienia, wszystko tu jest dokładnie opisane razem z profesorem, wszystko jak należy. O, ciężar. No, chcemy wysyłać. Za 2 dni dostaniecie produkty, ekspres wysyłka, bardzo szybko. Pozdrowienia, ciao.